Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się po raz kolejny w GeoGuessrze. Dzisiaj zmierzymy się po raz kolejny w duelach. E, ogólnie ten odcinek nagrywam zaraz po poprzednim, więc się nie, nie zdziwcie, że widzicie tą samą tabelę i tak dalej. E, także no, tak tylko chciałem zaznaczyć. E, no. E, zobaczymy, jak nam pójdzie w dzisiejszym odcinku, czy uda nam się jakieś gry wygrać. Mam nadzieję, że chociaż trzy, albo chociaż dwie uda nam się zwyciężyć, ale wszystko wyjdzie oczywiście w praniu, prawda? Na początku, widzu, chciałem Cię prosić o zostawienie łapki w górę, subskrypcji oraz napisanie jakiegoś komentarza tak taktycznego, żeby pomóc w, w zasięgach na tego filmu. E, wiadomo, każda aktywność pod filmem zwiększa zasięgi, więc e, będzie mi to bardzo, będzie mi bardzo miło z tego powodu, jeżeli to zrobisz. Zapraszam również na live, które się odbywają wieczorami. Cóż, lecimy z tematem, nie? Zobaczymy, od, zaczniemy, zobaczymy od czego zaczniemy e, dzisiejszą, e, dzisiejszy odcinek. No i zaczynamy od e, Mkela z Français. Także bonjour, e, Mkel. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Jest to N M P Z, ok. No to lecimy Indię na początku, no to będziemy speedrunować, myślę, żeby tego N M P Z się pozbyć jak najszybciej, bo ja najbardziej lubię no move tryb, więc liczę, będę liczył na, e, na partię właśnie e, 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 z tego trybu, prawda? A nie jakieś e, movingi bądź N M P Z, aczkolwiek no jak są, to są, nie? Dobrze, to było południe, południe, południe Indii, Boże, mi się słowa plączą, Matko Boska. Za późno to nagrywam chyba ten film. E, mniejsza z tym, dobra. E, co to jakieś, kurde, Niemcy albo coś takiego? Mogłyby być w sumie, nie? Dobra, spróbujmy jakieś Niemcy zachodnie, czy fu, wschodnie, zachodnie, to pod Lipskiem dajmy gdzieś i zobaczymy. No i uwaga, co to będzie? Chociaż to mogła być też Polska w sumie. Mogłaby, no. Może to być Polska. O, Holandia, tudzież Niderlandy wschodnie. Winschoten, czy tam Winschoten. Nie wiem, jak tam się wymawia to miasteczko. Mniejsza. Watrogasni. Watrogasni. Czekaj, to nie wiem, gdzie... Dziś nie jesteśmy na Bałtyku? Jakaś Estonia, coś takiego? Nie wiem, tak coś... Coś mi jedzie, takim bałtyckim krajem jakimś, albo Finlandią. Bynajmniej nie alkoholem i Finlandią. Zobaczymy. Oj, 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 Chorwacja. No to nie popisałem się. Ty, w sumie na znaku przejścia dla pieszych pewnie był. O Jezu, dlaczego na znak nie spojrzałem? Już wiem, pewnie już mi piszecie w komentarzach, że był gościu z paskiem na przejściu dla pieszych. Aaaa! No nic, dobra. Um, czekaj, co to będzie? Niebieskie znaki. W Niemczech są niebieskie. Pewnie w, nie wiem, czy, czy w Rosji by tak mogło być. Mogłoby w sumie, nie? Albo jakaś Litwa, jakaś autostrada na Litwie. Kurde, nie wiem, ty. Yy, A damy u ruskich, północ Rosji. Ukraina. Okej. No dobra. Nie spodziewałem się Ukrainy, ale dobrze. Niech będzie. Ale myśl, chłop też myślał o ruskich zdecydowanie. E, Brazylia. Mm, tak dosyć tropikalna. Dobra, damy gdzieś bardziej południe. São Paulo może stan. Myślę, będzie w porządku. Co to kurde, piekarnik? Tu jest, nawet piekarniki są wystawione na złom chyba. Satelita widzę ściąga na to jest ładnie przez wszystkich, elegancko. Kurde, północ to była? Ojoj, to lipa, chłop do zera mnie jedzie, ty. Ajajaj, tak nie może być. Dobra, ee, czekaj. Boliwia? To nie będzie jakaś Boliwia? Albo coś? Albo Peru? Takie góry? No kurde, z, Peru, z Boliwią tu się kojarzy, nie? Ale z, z drugiej strony jakoś kamery. Dobra, Peru. Spróbujmy Peru. Dobrze. To było Peru. E, miasteczko Mazocruz. W porządku. Czy to Mazocruz? Nie wiem, jak to tam się to wymawia. Mniejsza z tym. E, Australia. Ta, to jest Australia. Czy to nie będzie Tasmania? No spróbujmy. To mogłaby być Tasmania. Takie góry, lasy. No. Chyba że gdzieś tutaj po prostu. Jakoś centrum będzie może. Oj, mainland, Victoria, prowincja. Ach, kurde, chciałem zaryzykować z tą Tasmanią. Ach, no nic, szkoda. Zaczęliśmy słabo dzisiejszy odcinek, ale może, może dalej będzie lepiej, zobaczymy. Dobra, lecimy dalej, zobaczymy, co tym razem na nas czeka. Uwaga. Jest to No Move z Nebexito z Hiszpanii, także e, Buenos Dias. Mm, gościu z Espanii. Agua Azul trzy. Agua Azul. Okej. No chyba Meksyk, nie? Agua Azul. Nie wiem, gdzie to jest, tak szczerze, nie mam pojęcia. Hmm, cholera wie. Nie wiem, dobra, damy gdzieś pod Mexico City tyle, nie? Nie będziemy tu zbytnio kombinować. A, miasto Leon to było. Okej. Agua Azul to jest prowincja w, w Leon. No dobra. No dobrze. Eee, co mamy teraz? Eee, Ruscy? Tak, Ruscy to są. Mm, nie, na pewno to są Ruscy? No nie, no to muszą być Ruscy, tak. Eee, zima. Gdzie by to mogło być? To nie będzie jakiś, kurde, bardziej południe tutaj? Okej, to było już jeszcze bardziej na południu. Niedaleko Stawropolu. No dobra. Eee, co mamy teraz? Jakie ty masz blachy? Blachy masz niebieskie z dwóch stron. O, widzisz? To jest ciekawe. Ty, to nie będzie Albania? Bo w Albanii nie można takie blachy spotkać czasami, z tego co kojarzę. Mogłaby być to Albania w sumie, no spróbujmy. Innego pomysłu i tak nie będę miał, więc whatever. Nawet chyba, tak, to jest chyba Rift, nawet z tego co mi się wydaje. Jakoś tak lekko widoczny. No, no, dobrze, to była Albania. Nice. Dobra. Eee, lecimy dalej. Eee, No dobra. Mm, Chile, Argentyna, może Boliwia. Dobra, damy tu, myślę, i tyle. Sprawdzimy, jak to będzie. Bardzo tutaj ładnie swoją drogą, nie? Tak inaczej przede wszystkim, jak mi się wydaje. Tak, tak ja to widzę, nie? Peru to było południowe, okej, ale chłop w ogóle dał R P A, więc się kompletnie machnął, także w porządku. Było to do wygrania w sumie, jakbym dał południowym Peru. No ale dobra. To jest Eswatini na dwieście tysięcy procent. Takie lasy, to są chyba świerki albo coś podobnego. To możecie spotkać tylko w Eswatini z takim klimatem, nie? To, to jest taki pewniak stuprocentowy, nie? Jak to widzicie. To mogę zagwarantować akurat. Dobra. Także runda do skipnięcia. No, chłop też dowiedział, więc po prostu skip i tyle. Nie ma co tutaj za bardzo przekminiać. Dobra. Eee, eee, no to jest problem teraz, ale mi się wydaje, że to jest vibe chyba jakiś Wisconsin, Illinois, coś takiego. Może Iowa. To są te klimaty gdzieś. Dobra, dajmy może pogranicze Missouri, Iowa i Illinois. Zobaczymy. Mi się wydaje, że to właśnie są te klimaty Stanów. Takie bardziej centralno-północne. Uwaga. Okej, Oklahoma to była. No dobra. Ale wystarczyło to, żeby go pokonać. Więc G G. Elegancko. Byliśmy w tak zwanej Tornado Alley, bo Oklahoma jest jednym z, jednym z centrum Alei Tornad słynnej, e, amerykańskiej, także elegancko. Dobra. Lecimy dalej. Gra numer dwa i teraz gramy z... A, znowu <laughs> gramy z nim. Siema, siema. Witam ponownie w takim razie, koleżko. Eee, dobrze. Białe auto. Czy, czy, wait! I co to jest? Senegal? Tak, Senegal, dobra. Tak przez chwilę miałem laga, nie? Ale mózg, odpowiednie neurony mi się połączyły w odpowiedniej chwili. To może być Senegal. Eee, dobra. Co to mamy teraz? Słońce jest tak... Mm, tak ni to północ, ni to południe, tak? Tak nie wiadomo w sumie. Eee, jakieś kaktuski. Ale to chyba nie będzie Meksyk. Chyba nie będzie Meksyk. To bym bardziej obstawiał jakieś Peru znowu. No, spróbujmy jakieś Peru tutaj dać. Zobaczymy. To było Peru, ale północne całkiem. Okej, okej, okej. Dobra, Rosja. Ro, tak, to są Ruscy. Taki klimat Rosji bardziej centralnej. Kazań, Tiumeń, coś takiego. Dobra, damy te okolice. Tymi okolicami mi tu jedzie. Chociaż to może być bliżej. Może to być jakiś Tambów, Riazań, coś takiego, nie? Jest to możliwe. Te okolice mogą być nawet bliżej Ukrainy, nawet pod Woroneżem gdzieś. No ale daj tak w miarę bezpiecznie, myślę, w razie jakby to była centralna Rosja, nie? Niedaleko Woroneża. No, no właśnie. Ta, tak o tym mówiłem, że to może mogą być okolice Woroneża również, nie? No dobra. Eee, czy to nie jest U K czasem? Nie, to jest Francja, przepraszam, to jest Francja, to są słupki francuskie. Ale vibe brytyjski, no to damy północną Francję bardziej.
może gdzieś tu. Spróbujmy. Mówię o tych słupkach, o tych co z tyłu widzieć. Takie białe z takim paskiem po środku, o takie zaokrąglone. Takie słupki są właśnie we Francji. Czasami te paski są czerwone, a czasami są, kojarzę, szare. Ale jak widzicie takie białe, okrągłe słupki, no to to jest Francja. Jo, co? Co proszę? No dobra, ciekawe. Eee, może miał farta, może. Nie wiem, ale aż dziwne, nie? No nic, dobra. Eee, to jest Dania oczywiście, więc skipujemy. Chłop, ale kurde, nie wiem, no nie wiem, dobra, nieważne. Jest to trochę sus, ale uznajmy, że miał farta. Mi też się czasami zdarza tak, tak strzelić losowo, więc nie będziemy tutaj szukać drugiego dna. Dobra, to była Dania, okej. Tym razem chłop w ogóle pomylił kraje, więc no nieważne. Miasto Tinglev na południu Danii, ale byliśmy bliżej, więc, yy, więc bardzo, więc bardzo dobrze. Yy, jest to, są to Niderlandy, więc e, Ut-, może pod Utrechtem damy, czemu nie? Tak, tak o, se damy pod Utrechtem, nie dla jaj. I to był dobry strzał. <laughs> To był dobry strzał, niedaleko Bilthoven byliśmy. Znaczy ja kliknąłem niedaleko Bilthoven, a my byliśmy w Bilthoven. E, to jest Eswatini, ponownie. Także skipujemy. Mhm. Nawet to można było zgesować, bo to był most. No, to dałoby się zrobić. Bo tutaj nie mamy raczej mega dużo rzek, takich większych. Więc na upartego byłoby to do zrobienia na pięć ka, myślę nawet. No ale już, pal licho. Eee, Okej, co to jest? Czekaj. Swata... Zakaz by... Zakaz? To są Czechy jakieś? Słowacja? Chyba ta. Chyba, może, może być Słowacja. Gdzieś w koło Tatr nawet mogłoby to być, bym się nie zdziwił. No, to było niedaleko Tatr, rzeczywiście. Rzeczywiście niedaleko, więc wszystko się zgadza. Dobra, lecimy dalej. Eee, Tunezja, Monastyr, dobra. Monastyr, tu jest Monastir. No to jesteśmy blisko Monastiru gdzieś. Nie będziemy tutaj za bardzo myśleć, po prostu klikamy tutaj. Tak, jedziemy tam na sus, to jesteśmy możliwe, że na tym skrzyżowaniu nawet gdzieś. Znaczy niekoniecznie na tym, ale gdzieś e, w tych okolicach. Na sto procent. Więc jesteś... Rewir mamy kliknięty dobry. Elegancko. Elegancko. Kurde, nie ta emotka. Tą chciałem wysłać. Dobra. Eee, Meksyk. Meksyk, Meksyk, Meksyk. Zielono. Bardzo zielono jak na Meksyk. Hmm. Dobra, spróbujmy gdzieś tu dać tak w miarę bezpiecznie. Yucatan to nie będzie, bo w Yucatanie takich gór nie ma. Więc tu bardziej, albo nawet bliżej Mexico City mogłoby to być w sumie. Mogłoby, no. No ale dobra, zobaczymy tam, gdzie kliknąłem. <gasps> Kolumbia! A Jezu, w Kolumbii też są takie słupy. Mm. I to jest właśnie na siłę wzorowanie się metą, nie? Ajajaj, Boże, za szybko. A, to było do wygrania. To było do wygrania, spokojnie. No nic.
Jeszcze raz, gra numer cztery w takim razie. Gramy teraz z Prebzem z Norwegii, także no jak widzicie, no nie jestem jakimś geniuszem GeoGuessrowym. Niektórzy uważają, że jestem świetnym graczem GeoGuessra, tak nie jest, to ja się nie uznaję za świetnego gracza. Jestem co najwyżej przeciętny i to był jeden z przykładów właśnie, dlaczego uznaję się za przeciętnego gracza, nie? No bo zdarzają mi się głupie faile. To jest chyba Wielka Brytania, z tego co widzę. Może nawet wyspa Man. Nie, ale pod Manchesterem, okej. Pod miasteczko Hyde. Albo Denton, w sumie nie wiem, pod które to należy administracyjnie, no mniejsza z tym. Dobra, czerwone pasy. Auto amerykański vibe. Drzewa liściaste. Czekaj, to nie będzie jakaś Alaska? No nie, myślałem, że Alaska, może to była British Columbia po prostu. Ech, myślałem nad Alaską, no bo ta, takie niskie drzewa to pasowałoby mi nawet, nie? Albo jakiś Yukon, coś takiego. O Jezus Maria. A to co? O ja pierdzielę. No dobra. Hmm, nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, daję Arabów, ale nie wiem. To może być jakieś Peru, jakieś Chile. Ta, Peru, no. Kurde, a myślałem nad tym regionem świata, nie? No ale a, nie chciałem ryzykować za bardzo. To był błąd, trzeba było. E, to będzie ten, e, Jordania. Nawet pod Ammanem i będzie w porządku, myślę. Albo opcjonalnie ten, e, Palestyna też to może być w sumie, no. Ale jesteśmy blisko, tak czy siak, więc będzie w porządku. Nie, to było pod Ammanem, więc e, gitara. Al-Kastal. Dobra. E, Australia. Ta część Australii? Nie, Boże! Namibia! Zapomniałem o Namibii! Ajajaj! Zapomniałem o Namibii. Zapomniałem, że ona istnieje w tym GeoGuessrze. Kurde, ja, ja zapominam ciągle o tym kraju, nie? Uuu, no to mi, to, to nie, ten odcinek jest słaby, definitywnie. Dobra, runda numer pięć zobaczmy, to jest no move, okej. Może się uda. Igor, Igo miał z U S A, spróbujmy. Zapomniałem o Namibii. Mm, zasrana Namibia. Zapominam o istnieniu tego kraju, nie? W GeoGuessrze. No nic, trudno. W sumie w Australii takich dróg nie ma, no ja nie wiem, o czym pomyślałem, nie? Klimat mi tylko się w miarę zgadzał. Nie, ale szczerze, nie dałbym tam Namibii tak czy siak, nawet jakbym nie dał Australii, to ja bym dał jakieś R P A pewnie, albo coś, nie? Ale nigdy w życiu Namibię. Ja tak, tak słabo znam ten kraj, nie? To samo Wietnam, ja Wietnam bardzo słabo znam. Dobra, ruch lewostronny? Ty, co to jest? Nie no, Kenia to nie jest, bo blachy macie białe. Takie domy? Co to jest, ty? Nie no, bym powiedział, że tu, ale... Nie, to musi być tu. Gdzie niby jeszcze? Ty, nie wiem. Senegal nie pasuje, to bo... No nie. Kenia to nie jest. Namibia też to nie jest chyba. To Kenia była? Co jest? Wy-, wytłumaczcie mi, dlaczego to była Kenia, bo ja nie rozumiem. Białe auto? Białe... Co? No dobra, no nieważne, no dziwne. W sensie klimat vibe się zgadzał w miarę, ale wszystko inne nie. Hmm, no dobra, no trudno. To nie będzie jakaś Serbia albo coś takiego? Albo Chorwacja?
Chyba ta. Damy Serbię. Ale dziwne, kurde, ta Kenia była. W sumie radiowóz za nami nie jechał, nie? Też może Nigerię wykluczyć, ale kurde, no, dziwne, dziwne. A, Turcja to była. No dobra. Też ma sens. Też ma sens. Eee, dobrze. Forza, dobra, po włosku mamy. Ta. Eee, Italia. Pliniano, Giocattoli, Valori, dobra, bla, bla, bla. Di Salerno. Salerno, tu jest Salerno. Salernitana jest. I dlatego mi się skojarzyło. No dobra, to jest szansa na to, że trochę punktów tutaj zgarniemy, jeżeli chłop tego nie znajdzie. Jeżeli Salerno nie zna, to coś mogę zgarnąć. Zobaczymy. Ale pewnie zna. Ta, zna. Nawet ulicę prawie znalazł. A niestety. Runda do skipnięcia typowo. Eee, Nowa Zelka? Czy... Ta, to jest Nowa Zelka. Eee, chyba południe. Raczej południe. Tak mi się wydaje. To mi się podoba w Nowej Zelandii, ty. Jest zima, nie? Patrzcie, wiadomo, jest zima, puste drzewa, ale trawa jest dalej zielona, nie? I nadal jest ten kraj ładny, bo jest ładnie zielono cały czas, nie? Pomimo, że jest zima. A nie jak w Polsce jest zima, jest totalnie szaro, wszystko uschłe, nie? Kompletna masakra i się żyć nie chce kompletnie, nie? A tutaj tak, tak wiecie, nie jest fakt, nie, są puste te drzewa, ale nadal jest zielono, nie? To, to, to jest, to jest fajne, to mi się podoba. O mój Boże! Plus jeden ziomek, plus jeden, nie? Dobra, jedyne co, jaki pomysł jaki mam, to jest, że to jest gdzieś tutaj, nie? To jest jedyny pomysł jaki mam. Więcej nie mam, nie wiem gdzie to mogłoby być jeszcze. Jeżeli to... No nie wiem, nie wiem. Uwaga. Tak, dobrze! Nice! Nice, nice, dobra. Zea oddało znowu. Elegancko. No to na koniec udało się zwyciężyć jednak jeszcze. Więc fajnie. Chociaż tyle dobrego, nie? tysiąc dwadzieścia dwa elo? A, powyżej tysiąca się trzymamy, jest dobrze. Jest bezpieczny master, powyżej tysiąca dalej stoimy, więc jest gitara. Zagraliśmy w masterze jeden dziesięć gier, wygraliśmy pięć. Nie jest źle. zero N M P Z wygrałem, cztery no move i jeden moving. Najlepiej na no move mi idzie, jak widać. Także spoko, dobra, nie jest źle. Dobra, słuchajcie, e, to by było na tyle w tym dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że miło widzu spędziłeś czas. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i napisz jakiś, jakiś komentarz. Może być to cokolwiek, ale jeżeli nie masz pomysłu co napisać, to napisz może w komentarzu Zjednoczone Emiraty Arabskie. Eee, I cóż, eee, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!